Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z nowym filmikiem. Jest to podsumowanie wymiany zakładkowej, letniej wymiany zakładkowej, która miała miejsce na blogu sklepu Artimeno. Szefową całego projektu była Agata, której bardzo serdecznie dziękuję za to, że koordynowała całą zabawę. To właśnie do niej wysyłałyśmy swoje zakładki wewnątrz swoich grup i ona dzielnie segregowała je na odpowiednie grupy i wkładała je do kopert i biegała na pocztę i odsyłała je z powrotem do nas. Więc Agatko, dziękuję Ci ślicznie jeszcze raz. Zakładki są super, wszystkim się bardzo podobają. Oglądałam na blogu sklepu również zakładki z innych grup, wszystkie są piękne. Także myślę, że wszystkie jesteście zadowolone z zakładek, które otrzymałyście. Każda zakładka to jest naprawdę osobne dzieło sztuki, więc ja uwielbiam takie rzeczy mieć, zwłaszcza w chwilach, kiedy ja nie mam pomysłu i wizji, co robić dalej. Bardzo takie rzeczy mnie inspirują, więc dziękuję ślicznie raz jeszcze, że miałam okazję wziąć udział w takiej wymianie. Dziękuję całej mojej grupie, że wszyscy odesłali zakładki i że zabawa poszła sprawnie i że mogliśmy wszyscy dostać upragnioną przesyłkę, na którą czekałyśmy. A więc może zatem do dzieła pokażę Wam, co dostałam w mojej kopercie. A więc pierwsza zakładka, może ja ją wyciągnę. Zakładka jest od Kachny i to jest www.kachnyzycie.blogspot.com i zakładka, słuchajcie, jest boska. Ma tutaj przecudne kwiatuszki, w zasadzie kwiatuszek i guziczki. I tutaj taką śliczną dziewczynkę, która czyta książkę. Bardzo, bardzo mi się podoba. Kolejną zakładką, która do mnie dotarła, jest takie oto dzieło sztuki. Próbuję być tutaj w kamerze. Nie było tak prosto ją ustawić, bo albo było widać nogi statywu, albo i tak widzę, że tutaj coś wystaje, albo nie było widać tego, czego chciałam. Okej, i ta zakładka jest od Anety A. Anety A. A. Aneta A.
Aneta A. Super, ta różyczka jest pokryta chyba jakimś glossy accent, także spróbuję Wam to pokazać. Nie wiem, czy to widać. Super, tutaj pod spodem jest jakaś gaza, coś takiego. Bardzo fajna vintage'owa zakładka. <clears throat> Kolejna zakładka wymaga bardzo dużo cierpliwości. Wszystko tutaj jest wycięte, nie wiem, czy maszynowo, czy ręcznie. Ruchome oczka oczywiście jak najbardziej mi się podobają. Jeszcze tej zakładki nie widziało moje dziecko, więc mam nadzieję, że ona pozostanie u mnie, a nie schowa się w jednej z jego książek. Ja mam zbliżenie na tą super sówkę wycinaną. I ta zakładka jest od Krainie Czarów. I tu jest informacja do koleżanki. Okay. Kolejne dzieło sztuki, które do mnie przyjechało. Super motylki wycinane, podziwiam, że ktoś tyle czasu spędził wycinając to wszystko. I ta oto zakładka jest od Joanki. Joankaj. I ta oto zakładka jest od Joankaj, Joanka J. I również druga strona zakładki jest boska. Tutaj już Wam daję zbliżenie na namiary do koleżanki. Joanka J. Proszę bardzo. I ostatnia, ale jak to się mówi po angielsku, last but not least. Super zakładka tutaj z balonami, z pięknym uplecionym warkoczem. Piękna jest, w stylu takim właśnie też vintage. Bardzo mi się podoba. I zakładka jest od odskocznia Agi.blogspot.com. Super, uwielbiam zakładki, po prostu wymiana dla mnie rewelacyjna. Mam nadzieję, że dalej będziecie mnie chciały mieć w swoich grupach i że kolejne wymiany się szykują. I mam jeszcze jedną zakładkę. Nie wiem, czy Agata wysyłała je do wszystkich, czy dlatego była taka miła i wysłała ją do mnie, ponieważ ja wysłałam jej kartkę, ale szefowa, która biegała na pocztę, też zrobiła dla mnie zakładkę. Wygląda ona tak.
Jest śliczna. W ogóle jest świetny pomysł, aby użyć tekturę falistą. Do tego to jest materiał ostemplowany. Świetny cytat. I fantastyczne wskazówki, lekko takie steampunkowe. Tutaj kawałki jakiejś elektroniki są. Kwiatuszek wygląda ekstra. Spróbuję Wam zrobić zbliżenie na cytat. Nie wiem, czy będzie go widać. Ale mogę Wam go przeczytać. Life isn't about finding yourself, life is about creating yourself. I blog do Aigaci. Także zapraszam serdecznie do oglądania wszystkich zakładek na blogu sklepu. I mam nadzieję, że Wy też weźmiecie w przyszłości udział w różnych zabawach, ponieważ naprawdę miło jest dostać paczkę pełną takich cudownych rzeczy. Dziękuję!